Rolnicy w całej Polsce blokują, blokują wszystkie drogi w Polsce. Byliśmy z wami na kopalni Pokój w Rudzie Śląskiej. Byliśmy z wami na kopalni Bobrek. Teraz jesteśmy na Budryku i będziemy na każdej kopalni, gdzie trzeba walczyć o godność Polaka, górnika. Szanowni bracia górnicy, tylko czy o taką Polskę nasi rodzice, wy wszyscy walczyliśmy dwadzieścia pięć lat temu.
Obiecali! Oszukali!
Obiecali, oszukali, obiecali, oszukali, obiecali, oszukali. Szanowni, szanowni bracia górnicy, przywieźliśmy, przywieźliśmy od górnik, od rolników prezent dla waszego szefa. Tam stoi za bramą taczka i do gnoju go, bo on się do niczego więcej nie nadaje. Zagórowski, wypierdalaj! Zagórowski, wypierdalaj! Zagórowski, wypierdalaj! Zagórowski, wypierdalaj! Szanowni bracia górnicy, jutro jesteśmy w Łodzi i tak cała Polska będzie, sta- będzie stała i blokowała wszystkie drogi tak długo, aż górnicy i rolnicy zwyciężą tą Polskę. Polskę dla obywatela polskiego, Polskę dla nas wszystkich, dla naszych rodzin. Niech nas Bóg prowadzi do zwycięstwa. Szczęść Boże, braci górniczej!
Mamy też kolegów z kopalni Wujek, którzy przyjechali nas wspierać. Proszę o zabranie głosu.
Dziękuję. Szczęść Boże! Tu są koledzy nie tylko z kopalni Wujek, ale z całego katowickiego holdingu węglowego przyjechali was wspierać. Wczoraj żeśmy was wspierali masówkami i protestami tymi dwugodzinnymi i dzisiaj jesteśmy tutaj. Po raz kolejny ja mam tutaj ta, taką małą uwagę. Widzę, że wam się zawsze chce protestować w takim okresie prawie zbliżającym świątecznym, żeście już raz święta Bożego Narodzenia spędzili na kopalni. Teraz się wam, wam wielkanocne marzą, co chłopaki?
Jak trzeba, to tak będzie. Ale poważnie, poważnie. Nie może być tak, że chłop, który nawet nie ma rangi ministerialnej, powoduje łamanie porozumienia, bo tak jest ono przez nas odbierane, górników. Zamiar zwolnienia ludzi, dziewięciu górników, działaczy, boście ich wybrali na te stanowiska, nie darmozjadów, działaczy takich samych chłopów jak wy, jest złamaniem porozumienia, którego gwarantem jest rząd. Więc należy postawić pytanie, czy tu rządzi pani premier w tym kraju, czy pan Zagórowski? Co tu jest grane? Kto ma pałeczkę władzy w tym kraju? trzydzieści trzy lata temu jestem z kopalni Wujek. I jak wiecie, trzydzieści trzy lata temu jedźcie z chujami! Górnicy, jedźcie z chujami!
Jedźcie z chujami! Górnicy, jedźcie z chujami!
Jedźcie z chujami! Górnicy,